Witajcie, dzisiaj materiał trochę innej kategorii. Dzisiaj dziesięć porad dla początkującego gracza. Takich porad typowych, na co zwrócić uwagę. To nie jest typowy, typowe tipsy w stylu to rób, tamtego nie rób. To jest taki poradnik, można powiedzieć, w stylu zwróć uwagę na to, tego raczej nie i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Chciałbym uzupełniać to później o kolejne, bo chciałbym pomóc początkującym graczom, chciałbym pomóc, żeby zwiększyć troszkę może ten poziom gry, jakoś może na to wpłynąć. Wiem, że kanał nie jest jakiś mega duży, ale zawsze to może komuś poradzi, może to, może to jakoś tam wpłynie. Nie są to jakieś prawdy objawione, że ola Boga, nie wiedziałem o tym, ale jest może parę osób na kanale, które się ucieszą, bo nie wiedziały, może zwrócą uwagę na to i będzie im się lepiej grało. No cóż, zapraszam do punktu dziesiątego. dziesięć. Poznaj rolę swojego okrętu. Pamiętaj, że nie każdy pancernik nadaje się do kampy, nie każdy dedek jest stworzony do YOLO, nie każdy dedek jest stworzony do poddziała, nie każdy jest pod torpedy. Pamiętaj, żeby poznać rolę swojego okrętu. W tej chwili mamy ich ponad trzysta w grze, gdzie niedługo pewnie przeskoczymy nawet i czterysta. Dobrze jest poznać swoją rolę w bitwie. Jeżeli ją poznasz, to będziesz w stanie wykorzystać dany okręt w pełni. Jest cała masa poradników, nie tylko na YouTubie, są blogi prowadzone, są wiki, jest cała masa, są klany, które pomagają rozwijać swoje umiejętności. To, że jesteś Yamato, nie znaczy, że musisz stać na ostatniej linii i, i kampić, bo masz trzydzieści kilometrów zasięgu z samolotem. To, że jesteś Kleberem, nie znaczy, że musisz pójść YOLO w kapa, zniszczyć D D K, bo to ci się może nie udać. Kleber sprawdzi się o wiele lepiej, gdy pozostanie trochę dłużej w bitwie. Nie przypuszuje od razu, tylko poczeka, aż wroga deska straci cierpliwość, straci, straci czujność i wtedy wchodzi w nią z doładowaniem i wtedy ona nie ma wsparcia. Bo jeżeli na początku bitwy wejdziemy niszczycielem bez dymu w kapa, to po prostu to jest dla nas śmierć, bo nie uciekniemy stamtąd, nawet jeżeli, nawet jeżeli zabijemy wrogą deskę, to i tak my też padniemy, no i co z tego? Wymiana jeden na jeden to nie jest, nie jest bardzo dobra wymiana, to jest jeszcze w miarę jak nam się uda wymienić. Dlatego pamiętajcie, poznajcie rolę okrętu, jeżeli ją poznacie, to będzie wam się grało o wiele przyjemniej. dziewięć. Dobrze dobieraj cele. Co to oznacza? Dobrze dobieraj cele. Pamiętaj, że najważniejsze w bitwach randomowych, C W, cokolwiek, jest fokusowanie jednego celu. Jeżeli kilka okrętów, nawet na dobrze ustawionym e, przeciwniku, zaweźmie się, będą wszyscy do niego strzelać, to on prędzej czy później ładnie zejdzie. Fokusowanie jest jednym z ważniejszych elementów e, na, w bitwach ogólnie. Druga sprawa to jest dobijanie przeciwnika. To, że przeciwnik ma nawet jeden H P z pięćdziesięciu tysięcy, to on dalej ma taką samą wartość bojową, nawet możliwe, że więcej, jeżeli ma dobrze zbudowanego kapitana.
On dalej może strzelać, on dalej może się ustawić gdzieś za wyspą, gdzieś się schować, tak żeby go nie było widać i dalej będzie wykorzystywał swoją potęgę dział, która może być dla ciebie śmiertelna. Nieważne, czy on ma pięćdziesiąt tysięcy, czy jeden H P, a na jeden H P jak ma adrenalinę, to zrobi jeszcze więcej. Dlatego kończenie dział jest bardzo, ale to bardzo ważne, żeby dobrać sobie cel. Widzicie jakiś okręt na tysiącu, na dwóch tysiącach H P, wiecie, że możecie go dobić, lepiej go zniszczyć, bo po pierwsze, to co wspomniałem o sile bolowej, a po drugie to, że okręt może się zaraz naprawić. A jeżeli się naprawi, to wróci z powrotem na bitwę i bardzo często jest bardzo wiele takich bitew, gdzie jest, bitwa kończy się dlatego, że przeciwnik pływa na praktycznie połowach jednej trzeciej H P, a nas dobijają, fokusują ładnie, dlatego fokus, zaznaczanie celu, do którego strzelamy, jest bardzo ważne. Jeżeli widzimy, że chłopaki tutaj gdzieś w kółku w miarę ogarniają, zaznaczamy, że chcemy zrobić fokus i wtedy większość osób zwraca na to uwagę i próbowa-, próbuje celować do jednego celu, stara się, stara się go skończyć. Druga sprawa, jeżeli jesteś pancernikiem, to nie znaczy, że nie możesz strzelać do dedeków. To jest bardzo ważne, aby dobrać sobie cel. Twoje pepeki, mimo że na większości dedeków nie potrafią za wiele zrobić, będzie to zazwyczaj przebicie na wylot wedle mechaniki, to to przebicie tak czy siak niszczyciela boli. Każdy stracony, każda, każda stracona taka pestka na, na niszczycielu bardzo go boli, a ty jesteś nagradzany większą ilością expa, bo wiadomo, saturacja osiem. Unikaj pokazywania burty. Z zasady to, co teraz powiedziałem, może się dla to po niektórych wydawać, ale to jest prosto w ogóle, co to się tutaj robi. Tak, bardzo dużo graczy, e, początkujących zwłaszcza, do których kierowany jest ten materiał, e, nie wie o tym, jak się pozycjonować, jak się ustawiać. Pamiętaj, żeby nigdy, ale to nigdy nie pokazywać burty przeciwnikowi. Dlaczego? Dlatego, że nieważne jak dobrze jesteś opancerzony, jak potężny masz okręt, jaki świetny pancerz, jeżeli pokażesz mu burtę, to nawet jeżeli nie cytadelę, to będzie i tak wbijał bardzo duże obrażenia z penetracji, zwykłej penetracji, ponieważ dajesz mu największą część swojego okrętu, najłatwiej jest ją trafić. Dlatego lepiej jest zrezygnować sobie z połowy swojej siły ognia, zrezygnować sobie z tylnych wież i ustawić się frontem do przeciwnika i bić tylko z przednich. Lepiej przeżyć dłużej i strzelać z połowy, niż wystawić się całkowicie i pokazywać wszystko, co mamy, bo to z już z, z doświadczenia lepiej jest zrezygnować z połowy, strzelać sobie z przednich, e, ustawiać się frontem, przeciwnik nie jest w stanie praktycznie nic nam zrobić. Oczywiście, jeżeli zna mechaniki, jeżeli ten to wie, gdzie strzelać, żeby zrobić nam jak najwięcej, ale strzelając nam od frontu, strzelając nam w dziób, nie zrobi nam na tyle, ile zrobił nam w tym momencie pokazując pełną burtą. Dlatego lepiej unikać tego, nie pokazywać, być troszkę skontowanym. Akurat Kurfürst tutaj jest dobrym przykładem, ponieważ on ma bardzo słabe wychyły wież, one są bardzo, bardzo słabo i trzeba naprawdę bardzo dużo burty pokazać, żeby z nich strzelać i wtedy jesteśmy bardzo podatnym celem. Mimo tego, że cytadela na Kurfürście jest ładnie schowana, ciężko jest ją wbić, to będziemy po pancerzu tutaj po nadbudówkach zbierać penetrację, będą nam wchodzić i mimo tego, że bez cytadeli będziemy dostawać po dwadzieścia, czasami nawet i po trzydzieści tysięcy bez cytadeli, jeżeli będzie to jakiś konkretniejszy przeciwnik. Dlatego pamiętajcie, lepiej zrezygnować z połowy siły ognia i dłużej przeżyć. siedem. Wykorzystuj kamo i flagi. Kamo, czyli kamuflaż. E, kamuflaże i sygnały odblokowują się na jednym z poziomów twojego konta. Na początku nie będziesz miał, miała do nich dostęp, ale później jak już się odblokują, to warto ich używać. To się wydaje, że tutaj jest tylko minus trzy procent, plus cztery procent, ale jak sobie skumulujemy to, kumulujemy sobie kapitana, skumulujemy sobie flagi, to wychodzą naprawdę bardzo fajne wartości. Te trzy pierwsze kamuflaże są, są do odnowienia za kredyty i no tam czasem się, czasem się trafia, czasem się wbijałem, zresztą widzicie, że leży ich tu u mnie całkiem sporo później. Na początku jest z tym problem, ale później naprawdę leci tego sporo. Dyrektywy, misje, kampanie, jest tego, zbiera się naprawdę konkretne ilości. Zawsze warto sobie założyć chociaż ten typ piąty podstawowy. Jak włączymy sobie autouzupełnienie, to on się będzie nam za kredyty samoistnie uzupełniał. Jeśli chodzi o flagi, pamiętajcie, że ekonomiczne odnawiają się za dublony, dlatego jak widzicie, że już wam się kończą, to lepiej odznaczyć, lepiej zdjąć, bo inaczej nam łyknie dublony z konta, a było już parę ciekawych tematów na forum, gdzie osoby się zdziwiły, że im łyknęło dublony. Jeśli chodzi o bojowe flagi, to oczywiście mamy takie jak całkowicie eliminuje ryzyko wybuchu magazynu, czyli nie dostaniemy detonacji. Mamy flagę na pożary, mamy flagę na czas z-, zwalczania zalania, żeby nam się zmniejszył. Ta flaga pozwala nam odbić więcej H P, czyli naprawić, jeżeli mamy taką możliwość. Zwiększa nam prędkość, zmniejsza nam czas przeładowania sprzętu eksploatacyjnego, czyli R K i tak dalej, szybciej nam się pojawią. Mamy zwiększone do peloty, do dodatkowej. Te trzy są, to jest do, do podpaleń, to jest do torped, do szansy na zalanie, to też jest do podpaleń i zalania, no i oczywiście flaga na tarana, czyli więcej zadamy uszkodzeń i otrzymamy mniej. Bardzo ważne flagi. Pamiętajcie, że jeżeli tylko macie możliwość, to je używać, zwłaszcza na takich trybach jak, jak C W, jak na, jak na rankingówkach, tam to naprawdę robi różnicę. Zresztą na randomie też. To się wydaje małe procenty, ale te procenty czasem mogą zdecydować na tym, że wygramy pojedynek jeden na jeden. sześć. Dobrze zbudowany kapitan to pięćdziesiąt procent sukcesu. Tak jest. Za pięćdziesiąt procent naszego sukcesu stoi kapitan, którego mamy na okręcie, e, którego wykorzystujemy i jak go zbudujemy. Jest cała masa perków. Jest tego naprawdę dużo do wyboru. Pamiętajcie, żeby zawsze dobierać kapitana do okrętu. To, że macie jednego kapitana i przerzucacie go pomiędzy kilkoma okrętami, no to jeżeli to jest jeszcze przerzut z pancernika na pancernik, ok, ale nigdy nie przerzucajcie kapitana z pancernika na D D K, Z pancernika jeszcze na co po niektóre krążowniki tak, ale najlepsze jest to, gdy swój okręt ma swojego kapitana pod siebie zbudowanego. Na przykład ja często dzielę swojego kapitana z Yamato z Musashi, bo tu mogę przerzucić go sobie za darmo, bez strat. I teraz tak, jest cała masa poradników, jest cała masa materiałów. Ja staram się w swoich też materiałach o danych okrętach wspominać. Na przykład są materiały yy, w serii, którą linię wybrać i tam zawsze staram się pokazać kapitana, jak budować przez całą linię, jak budować na dziesiątkę. Dlatego odsyłam Was do tamtej serii. Jest tam już troszkę tych linii omówionych. Jest pokazane, jak wykorzystać kapitana, na przykład na takim Yamato nie przyda nam się, nie przyda nam się ekspert w uzbrojeniu torpedowego i to mi się podoba, bo W G dało te znaczki. Pamiętajcie, że to są tylko, to jest informacja, to, że, to, że go w teorii ta umiejętność jest nieskuteczna przy wybranej konfiguracji okrętu. Tak, jest nieskuteczna, ale jeżeli na przykład kliknę sobie tu i w H, to ono zadziała, ono nam, ono nam zwiększy na, na, na H E tą penetrację, ale to jest nieopłacalne na przykładowym Yamato, który tutaj omawiam. Ten, ten build, ten kapitan jest idealny w tej chwili na Yamato, bo zwiększy nam adrenalinę, z, z, pracuje nam nad, nad obrotem wież, mamy kamo, mamy przeżywalność, mamy wszystko to, co nam potrzeba na Yamato w tej chwili, to co mamy z obecnej, z obecnej partii, partii, obecnych perków do wyboru. Dlatego pamiętajcie, żeby zawsze dobierać kapitana, bo jeżeli kapitan będzie się zgrywał z okrętem, to nie będzie nam się psuł w bitwie, będzie nam się ładnie sprawował, nie będzie nam dezerterował, nie będzie nam przeszkadzał, tylko będzie nam pomagał wygrać bitwę. pięć. Żongluj typem amunicji. Pamiętaj, że to, że jakiś okręt jest bardzo dobry na H E kach, to, że jakiś okręt jest bardzo dobry na A P kach, nie oznacza, że nie można zmieniać. To, że Yamato musi być przyspawane do A P ków, Conqueror do H E ków, no to Conqueror tu jest o wiele, o wiele lepszym przykładem, to nie znaczy, że nie, możewać, że nie możemy używać innego typu pocisku. Nie dość, że możecie go dostosować do typu okrętu, to jeszcze do sytuacji. Zobaczcie, sytuację teraz. Mam Yamato przed sobą, ładnie, elegancko stoi. Jestem frontem do niego, używam H E ków. Biję mu ładnie po dziobie, bo ten dziob mogę, mogę spenetrować swoimi H E kami. Ładnie dostaję obrażenia, w dodatku pożary, elegancko tutaj wchodzi. Ale zobaczcie, mimo tego, że jestem na sto osiemdziesiąt milimetrów, to, bo Bagration jest wyposażony w dział sto osiemdziesiąt milimetrów, to jeżeli zmienię swoją pozycję i zacznę go troszkę wymijać, zacznę pokazywać sobie sam jego burtę, ponieważ to jest bitwa treningowa, specjalnie pod zobrazowanie wam, że nawet jeżeli okręt jest jakiś przyspawany do, znaczy przyspawany, jakby przeznaczony do danego typu pocisku, to i tak względem sytuacji warto ją zmienić. Zobaczcie, w tym momencie mam Yamato burtą, zmieniam sobie pociski na pepeki i już wchodzi nam penetracja osiem. Tu ma, e, pamiętajcie, wyciągajcie wnioski, Yamato im niżej, tym trochę więcej ma tego pancerza, ale jak zaczniemy uderzać już po tym troszkę słabszym pancerzu, to dziewięć tysięcy i nagle z burty nam wychodzi, e, wchodzi nam po dziewięć, dwanaście tysięcy w Yamato, dziesiątkę z pepeków, dlatego warto, ale to warto używać, zmieniać pociski, żonglować, zwracać uwagę na to, co się dzieje. E, to samo tutaj, e, zawsze na rufie i na dziobie okręt ma najsłabszy pancerz. Gdzieś tam może mieć troszkę jeszcze tego, zobaczcie, trzynaście i pół tysiąca w Yamato, z jakiegoś tam sobie Bagrationa sto osiemdziesiąt milimetrów pepeki. Można, można. To samo było ostatnio w bitwie na Conquerorze, gdzie w bitwie, która tam była w, które, w serii, którą mi nie wybrać, gdzie Conquerorem właśnie mówiłem o żonglowaniu pocisków, gdzie Conqueror jest jakby z zasady haeki, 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 ale w odpowiednim momencie, jeżeli przeładujemy sobie na apeki, to możemy wrzucić dewastę w krążownik odpowiednio ustawiony. To samo będzie z Yamato, jeżeli dobierzemy sobie cel, jeżeli będziemy wiedzieć, jak właśnie wykorzystać, czyli uważajcie na to, jak jest przeciwnik ustawiony, to warto. Jeżeli przeciwnik jest frontem, to pakujemy sobie w niego haeki, jeżeli przeciwnik zaczyna nam się ustawiać burtą, zawsze warto spróbować chociaż raz, chociaż dwa, przy takim przeładowaniu przełączyć sobie na pociski przeciwpancerne i spróbować swoich sił. cztery. Jak dobrać okręt premium? Jednym z najczęściej zadawanych pytań przez graczy do community kontrybutorów i nie tylko jest, jaki okręt premium kupić. I uwierzcie mi, że nie ma trudniejszej odpowiedzi, ponieważ wy macie swoje zainteresowanie, macie swoje ulubione linie, macie swoje ulubione gameplaye. Sami wiecie, jak lubicie grać, co, jaki okręt wam pasuje i to musicie sobie sami odpowiedzieć, jaki okręt wam pasuje, a da się to bardzo łatwo zrobić, bo większość okrętów ma swoje odpowiedniki w drzewkach, jakieś takie gameplaye bardzo podobne gameplayowo, gdzie Alabama ma swoją North Carolinę. No, obecne okręty takie jak Massachusetts troszkę odstają, bo mm, Amerykańcy nie mają e, okrętów drzewkowych pod dodatkową, także na takie pytanie jest ciężko odpowiedzieć, ponieważ sami możecie sobie na nie odpowiedzieć. Możecie zagrać taką, takim Bismarckiem, jeżeli bitwa na Bismarcku wam siądzie, znaczy, że Tirpitz wam się, wam przypasuje. Jeżeli podoba wam się Shima, to Shinonome, które jest do zdobycia z, z kampanii, też wam się, też wam przypasuje. Teraz jest tylko jedna bardzo ważna zasada. Pamiętaj, aby nigdy nie kupować okrętu premium wyższego tierem niż to, jakie drzewko maksymalnie posiadasz. Jeżeli masz na przykład w drzewku szóste tiery, jesteś sobie, robisz na przykład, mm, na przykład do Pensacoli, to pamiętaj, żeby nigdy nie kupować okrętu premium wyższego tieru. Dlaczego? Dlatego, że zniechęcisz się grą. Zawsze kupuj na takim tierze, na którym masz maksymalnie. Na przykład jak jeżeli masz Pensacola, to taki Monaghan jest fajny, Arizona jest bardzo przyjemna. Na piątkach Texas. Ogólnie jest cała masa materiałów u mnie na kanale, gdzie polecam, charakteryzuję jakieś okręty premium, do której was oczywiście zapraszam.
Tam możecie sobie co nieco o takim okręcie posłuchać. Jeżeli nie wiecie, nie, nie możecie się zdecydować na jakiś, to tam staram się podpowiedzieć. I oczywiście jest też cała seria recenzji, które staram się na, na bieżąco uzupełniać, odpowiadać. Pamiętajcie, że war-, warto sobie dostosować okręt pod swoje predyspozycje, poznać, poczytać sobie w internecie o nim. Na przykład, jeżeli dobrze wam się gra North Caroliną, to niekoniecznie może dobrze będzie wam się grało Massachusetts, które budujemy pod dodatkową. Ona jest raczej do bitwy twarzą w twarz, Karolina do lepsze, le, bardziej radzi sobie ze snajpieniem. E, dlatego właśnie ciężko jest odpowiedzieć i sobie na to pytanie, zwłaszcza mi. Dlatego czasami jak na streamie ktoś przyjdzie i zapyta, to zanim odpowiadam na pytanie, to chcę poznać, e, czym ci się gra najlepiej, e, jaką linię obecnie robisz, e, czy e, to jest takie kilka pytań. Na przykład jeżeli chcecie e, ode mnie porady w komentarzu, na Facebooku, na Discordzie, to samo pytanie, jaki okręt premium kupić, niewiele pomoże. Jeżeli napiszecie do mnie, że Druvik, chciałbym kupić premium, e, lubię taką i taką linię, tym i tym gra mi się fajnie, no i mam taką i taką predyspozycję i to mi już o wiele łatwiej. To mi ułatwia, łatwiej mi jest napisać, że o, no to wtedy to i to ci się spodoba, to zawsze warto kupić. Dlatego e, pamiętajcie, możecie sobie sami dostosować okręt premium pod siebie, wystarczy poczytać, pogrzebać w internecie i jak najbardziej znajdziecie informacje, a tych premiumów trochę w grze już mamy. Także zapraszam na materiały o premiumach na swoim kanale, taki mały product placement. trzy. Wysokie tiery to piekło. Tak, zdecydowanie. Im wyżej, tym gorzej. I wcale sobie w tym momencie nie żartuję. Pamiętajcie, że nie ciśniemy do jak najwyższych tierów. Wiadomo, każdy by chciał już mieć dziesiątkę, każdy, zresztą droga do pierwszej dziesiątki to jest droga przez męczarnię, schodzi się długo, strasznie. Później to już tam leci z górki jakoś. Ale pamiętajcie, żeby poznać grę, żeby sobie grać do piątego, szóstego, maksymalnie siódmego tieru. Obecnie mamy rankingówki na siódemkach. Tak do siódmego tieru jesteście w stanie zarabiać na swoje okręty. Nawet nie potrzebujecie premium. Jesteście w stanie sobie na spokojnie zarobić na tyle, żeby i kupić, i sobie ładnie nimi grać. Dopiero mniej więcej od ósemki zaczyna się zabawa z ekonomią, gdzie trzeba by zacząć grać czymś mniejszym, ewentualnie kupić sobie jakiś okręt premium. Dlatego grajcie sobie piątki, szóstki. Pamiętajcie, że czwórki to są jeszcze tiery, które mają preferencyjny matchmaking, czyli losuję je maksymalnie na piątki. Piątki to już jest ta zabawa, że losuję je na siódemki, tu jest takie zderzenie z górą lodową. I tak, pamiętajcie, żeby poznać sobie grę. Jeżeli na piątkach, szóstkach będzie wam się już grało fajnie, przyjemnie, jest ok, to możecie iść wyżej. Uwierzcie mi, że w tym momencie bardzo wielu dobrych graczy, bardzo wielu graczy, którzy mają pełne porty, To dziwnie zabrzmiało, wiem. Pełne stocznie porty z okrętów schodzą na tiery siódme i szóste, bo na dziesiątkach jest w tej chwili bardzo, jest meta tak się zmieniła, jest bardzo ciężko grać na dziesiątkach, no i jest bardzo wielu niedoświadczonych graczy, którzy właśnie przeorali linię, zrobili sobie jedną linię do dziesiątki, takim Yamato stoją na ostatniej, na ostatniej linii i, i strasznie to psuje, psuje zabawę z gry. I sami jak pójdziecie na szybko do takiego Yamato i wam się to nie spodoba, to yy, zniechęcicie się do gry, skończycie grę, zrobicie sobie dziesiątkę, będziecie zadowoleni, pogracie nią parę bitew i e, Yamato, e, co, taki super okręt miał być, a to taka lipa. Dlatego warto sobie zacząć kilka linii, dojść sobie do tego szóstego, siódmego tieru i wtedy poznacie mniej więcej genezę linii i będziecie wam, będzie wam też łatwiej zdecydować, którą linię puszować, którą linię robić. Dlatego warto, polecam delikatnie, bez pośpiechu. Ja wiem, że każdy by chciał mieć już od razu wszystkie dziesiątki i, i lecieć, lecieć jak na złamanie karku, ale uwierzcie mi, że to jest bardzo, bardzo fajna i dobra porada. A najlepiej to sobie znaleźć jakiś klan, taki fajny, taką małą akademię, gdzie jest kilku graczy, którzy właśnie tak mniej więcej podchodzą do sprawy i grać sobie z nimi w dywizjonach i razem rozwijać po kolei linię. Jest to o wiele przyjemniejsze. Dwa. Poznaj swojego wroga. Ten punkt jest troszkę nawiązaniem do ostatniego materiału na temat over, overmatchy i mechanice pancerzy, która pojawiła się na kanale, bo jeżeli poznamy swojego wroga, jeżeli poznamy okręty, które są po drugiej stronie, to jesteśmy w stanie wykorzystać potencjał swojego okrętu maksymalnie na sto procent, nawet na, na dwieście procent. Jednym z fajniejszych opcji na poznanie czegoś takiego na, to są właśnie bitwy kooperacyjne. Tutaj przeciwnik nie jest zbyt wymagający. Gra on mega prostolinijnie, idzie do przodu, nie zwraca uwagi, co się dzieje. Boty są po prostu, mają iść do przodu i niszczyć po drodze to, co spotkają. Dlatego fajnie jest tutaj nie tylko poznać swój okręt, zobaczcie to, co się teraz dzieje, to, co mówiłem o pociskach przeciwpancernych i, i, i hajkach. Tutaj jest to też fajnie potwierdzone. Żonglować, żonglować, jeszcze raz żonglować. Ale nie o tym, nie o tym ten punkt. E, możecie tutaj na spokojnie pograć sobie parę bitew. Nie ma tutaj frustracji, bo boty mają czasami, czasami przycelują, ale jeżeli poznamy ich zachowanie na danej mapie, gdzie oni tutaj faktycznie idą cały czas prostolinijnie, bardzo rzadko są jakieś zachowania niestandardowe, możemy się ustawić i popróbować sobie pociski przeciwpancerne, pokombinować z hajkami. Druga sprawa, po to są, po to jest opcja przeglądania pancerza w porcie, żeby się z nią też poznać. Ja wiem, okrętów jest dużo, ale wiele okrętów, cała mechanika pancerza jest oparta na tym samym jednym założeniu, że na danym tierze tyle i tyle pancerza jest na pancernikach, jeśli chodzi o rufy, jeśli chodzi o, o dzioby. To jest bardzo ważne, zobaczcie, tutaj fajnie będą, będą wchodziły przeciwpancerne w Bismarcka. Poznaj swojego wroga. Jeżeli poznacie swojego wroga, to będziecie wiedzieli, jak się z nim obchodzić, gdzie, gdzie można mu, gdzie uderzyć, żeby bolało. O, to jest, to jest dobre określenie. I na właśnie na kooperacyjnych można sobie to na spokojnie przećwiczyć, a przy okazji i tak trochę zarobić, trochę expa nabić, a często też na kooperacyjnych robi się fajnie, fajnie, mm, fajne misje, które polegają czy to na wygrywaniu koopy w większości, jak nie w stu procentach, są, są wygrywajne. Tu będzie też dosyć ciekawa sytuacja na temat tego poznaj swojego wroga. Ja wiem, że okręt, do którego będę strzelał, ma naprawdę dużą cytadelę, dzięki czemu czekam z P P K-ami, znam go, dziękuję i pozdrawiam. I tyle, i tyle w temacie. Przechodzimy do jedynki. jeden. Poznaj mechaniki. Jeden z trudniejszych punktów na tej liście, o ile nie najtrudniejszy. Mechaniki. World of Warships wydaje się, że nie jest trudną grą. Ona jest bardzo, to jest bardzo wysoki próg wejścia. To jest tak zwane easy to play, hard to master. Naprawdę tych mechanik jest sporo i jednym z najczęstszych powodów wyzwisk, kłótni na czacie, w, w, tematów na forum jest to, że osoby nie znają mechanik, nie wiedzą, jak to działa, jak działa overmatch, jak działa saturacja, jak działają pożary, jak działają zalania. I uwierzcie mi, to nie jest tak, że ciężko jest się tego nauczyć. To wystarczy chcieć. Jest cała, ale to cała masa materiałów na forum, na YouTubie, na blogach, na Twitchu streamerzy często to tłumaczą. To na wiki jest cała masa miejsc, w których można się tego nauczyć. Sam staram się uzupełniać swoje materiały poradników. Ostatnio było o pancerzach i overmatchu. Tam jest coś wcześniej, był jakiś poradnik o takich typowych yy, dla początkującego gracza, ale to było gdzieś tam na mega początku kanału i wam nie podlinkuję, bo trochę wstyd, <laughs> ale tak, jest naprawdę tego bardzo dużo. Jeżeli z-, stąd się właśnie biorą dobre bitwy, bo poznaliśmy mechaniki, wiemy, że taki, taki Massachusetts ma trzydzieści dwa milimetry z przodu, e, jeśli chodzi o opancerzenie. Także jeżeli będę do niego walił z haeków, które mają trzydzieści trzy milimetry, to one będą zadawać obrażenia. One nie tylko będą zadawać obrażenia, ale będą też palić. Wiem, że taka masa ma trzydzieści dwa milimetry na poszyciu. Wiem, że na pokładzie ma trzydzieści osiem i jeżeli mam już haeki, które mają trzydzieści trzy milimetry, to na pokładzie nic mu nie zrobię poza podpaleniami. Pamiętajcie, że haeki wystarczy, że się rozkruszą, one nie muszą spenetrować, żeby podpalać. Dlatego warto poznać te mechaniki. To potrzeba czasu. To nie frustrujcie się od razu, że tego jest tak dużo, tylko po kolei warto poznać te mechaniki i wtedy wychodzi wam o wiele lepiej. Wtedy gracz, który ich nie zna, macie mega, ale to mega przewagę nad graczem, który nie zna tych, tych mechanik. On będzie strzelał na ślepo. On nawet jeżeli na okręcie, który ma bardzo dobrze schowaną cytadelę, pokażecie mu ją trochę, to on się ucieszy, ale nie będzie miał na tyle kąta, żeby strzelić. One po prostu pociski zrykoszetują, a on, to co wspominałem o pokazywaniu burty, pokażę wam swoją burtę, wykorzystacie to, cytadela, bach, fraga macie, obrażenia, ładnie do was to wchodzi.
Dlatego uważam, że jest to jeden z ważniejszych punktów i pojawił się na pierwszym miejscu. Poznanie mechanik. Nie rzucajcie się od razu na wszystkie. Wystarczą najpierw trochę overmatcha, trochę saturacji. Ja postaram się oczywiście uzupełniać to jak najszybciej na kanale, żebyście mieli skąd czerpać takie wieści, ale zapraszam Was na forum, jest dział poradników, gdzie, gdzie jeden z, z community contributorów ładnie opisał to jak, co i jak, tam jest to opisane, ale spokojnie będzie też w wersji słuchanej. Zresztą nie jestem jedynym community contributorem, e, można powiedzieć, że jestem najświeższym, dlatego jest tak mało materiałów tego typu na kanale, ale spokojnie będę to uzupełniał. Mechaniki są bardzo ważne. E, oczywiście nie trzeba ich znać, żeby, żeby się dobrze bawić, ale jeżeli chcecie mieć przewagę nad przeciwnikiem, naprawdę warto je poznać, dlatego o nich tu wspominam. No cóż, mam nadzieję, że materiał się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie nad tego typu materiałami, jak wam się podoba. Ja postaram się uzupełniać te poradniki, oczywiście tak jak wspomniałem. No i do usłyszenia w innych materiałach. Hejo, pa pa.